Chcesz kupić konto premium w korzystnej cenie? Wpadnij na stronę premeczki kropka p l. Z moim kodem FERSTT pięć złotych taniej. Zapraszam.
Lecę, lecę, lecę. E, mam tego. Mam tysiąc czterysta kratek. On, on ci będzie orał. Nie rób tak, żeby orał, proszę cię. Nie, to jest koniec.
Nie, on mnie będzie ładował.
O Boże, jak on to ja widzę jego movement. Przecież on w autotrapie jest takim freakiem. On w autotrapie to jest największy freak w historii serwera. Nie, on ci ora. Nie, nie ora.
On jak coś ma tego, on ma jak coś kilaury.
Ora.
Ma full kilaury wszystko.
Ora.
Bo czy wlatywać czy nie?
No kurwa.
Latuj, latuj.
To jeszcze trochę jest kratek, ale się pytam, czy od razu, czy jakoś jeszcze będzie.
No tak.
Tak.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Yy, full cave.
Nawet zajączka nie ma, no chyba pierdolisz to.
Dobra, czterysta kratek, trzysta. Ej, wlatuję już na tym, na pierniku. Tapaj, Monej, tapaj. Tapaj, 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 Monej.
Yy, już, już, już. Sko jak będziesz blisko, to się cię tepnę.
Już jestem.
Tylko, yy...
Pirika zadam i wlatuję już tym. Typnąłem.
On, on, on tyle pereł cyka jak zjeb.
Wiem, wiem, wiem. Wiem totalnie o tym.
Wy, wycykał, kurwa.
Ej, cave nad nami.
Je, jesteście tu już?
Tak, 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 tak.
Jestem, jestem już w in. Jesteśmy in oboje.
Ej, ej, wodę, wodę, zamurujcie.
On, woda, woda, woda. Nie, nie, nie.
Zamurujcie.
Kto kałko, kto kałko, murito, murito.
Zamurowałem.
Muruj, kurwa.
Muruję, muruję, muruję.
Padł, padł, padł. To auto, to auto.
Dał to zrobię.
Nice.
Jestem w auto tutaj.
Dripam, dripam.
Leci, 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 leci. Trypaj, wal, wal, padnie, padnie. Padnie. Padnie, padnie, padnie. Wal, wal, wal full. Wal to, jest, dead, mam sakwie.
Jedno.
Ja pierdolę.
<laughs>
Do używania. Dobra, dobra, dobra.
Czekaj, chill. Dobra, jesteś ready, tak?
Tak, powiedz kiedy.
Wbijaj.
Już dripam, tylko muszę rozkować plecak.
Dobra, git.
Już.
Rzucaj full, pada. Pad, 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 pad.
Nice. Diaksy, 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 diaksy.
Z, z, zabij diaksa, bij, bij diaksa.
Już. Bij diaksy.
Tutaj. A.
Masz, masz S F K?
Nie, nie ma chyba. Y, dwa, dwa full nedy miał. Bi- bijesz go cały czas?
Zabij się, zabij się. Tak.
Dobra, jest git. Dwa, dwa full neda za free.
Su?
No, mia miałem takiego laga, miałem tak...
Sorry, znowu znowu.
Dalej mam tak.
Ej, mówcie coś.
To jest tak jak wczoraj.
Mówię, mówię, mówię.
Halo.
Lećcie tu ktoś.
Czemu?
No, ja nie wiem, czy mnie tu zaraz nie wykrzaczy.
tysiąc sześćset na tysiąc pięćset leci.
Dobra, żyję, ale... Ale miałem tak...
Cztery, dwa!
<laughs> Co za siód.
No. Ja się do niego typałem, typałem.
What the heck. Ej, ale ja znowu miałem tego buga.
To jest smażnego sto pięćdziesiąt koła. Prawie.
Ja, ja znowu miałem tego buga, takiego co...
Nie no, ja żartuję.
Nie uga buga, tylko że chodzić nie mogłem. Normalnie i nic jeść nie mogłem, seta zmieniać. Znowu bym się wygrzbonił tak dziwnie.
Czemu wyłączyłeś?
Bo mnie laguje.
Ej, Szajcar.
No.
A ty umiesz dalej w polski? Znaczy nie, a nie, czekaj, bo ty umiesz matmę, nie?
No.
No to teraz mnie uczysz, typie.
No ale ja tych nazw polskich nie znam. Ja wczoraj jak z Cytryną gadałem, to nie wiedziałem, co to jest mianownik.
Ale spokojnie.
Ja, ja dalej nie wiem i co.
No ja też nie wiem.
Nic? Jo?
No to nice. Mordo.
Ja pierdolę. <laughs>
No kogo ty zabijesz?
O, co to był za typ?
Co ty zabijesz?
Ale, ale goat, ale goat.
Co ty zabijesz?
Jaki goat.
No co znowu?
Nie, bo mi nie uwierzysz i tak, jak to powiem. Muszę to pokazać. Jaka sigma.
Proszę z niego masz. Proszę z niego masz.
Jesteś gołtem.
Jest?
Full dół.
Stawia obrazy wszędzie. Nie, nie daj mu rozkoszać się.
E, Nemosz czy d-, d-, tego? Ja mogę walnąć od razu auto. E, na opusz. Albo nie na opusz, nie widziałem streama. E, no, on wyzyka po prostu jakoś dziwnie.
Kurwa, gdzie on jest, bo ja...
Full góra, full góra leci. E, żwir mu spada na ryj. Masz żwir na głowie.
No to... Dawaj.
A tylko, co jest? On wyszedł.
Mam go, mam go, załapałem go.
Kurwa, dałem jakieś gówno auto.
Dałem mu, dałem mu auto, dałem mu auto, dałem mu auto.
Dałem auto. Ja dałem mu też. Nie, ty dałeś, ty dałeś drugie!
Ja P D D. Mam go, mam go, załapowałem go, załapowałem go. Załapowałem, daj, daj, daj.
Dostał auto, wskoczyłem.
Nice.
Jestem w trapie.
Dripam, dripam, już czekaj, już dripam.
Nie, czekaj. Wydry, wal, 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 szybko wal. Będzie kill, będzie kill, jak będzie drypał. Drypaj, szybko! Kill, nice.
Dobra, jedno, nice. Że, że on nam będzie coś pomagał, co nie? A, a jak się go spytasz, to on mniej więcej tak. Y, o kurwa. <laughs> Ja pierdolę, no way. Ty padnie, uwaga, uwaga. Nikesik przeżyje. Polegnie. Zabudował się, jest dobry. Ale i tak chyba polegnie. O, ale pech. Ale pech. Ja pierniczę, ale pech. No niestety pech przeważył. Tak to jest właśnie w życiu, pech, no niestety. Eee.
A może ci coś podbuduje, nie?
Szkoda, szkoda dnia. O, o, jackpot! <laughs> Ej, to działa! <laughs>
To jeden jest, pingować go?
Nie, nie, nie. Ale, ale jak jego nie zabiję, to dzisiaj już nie gram jak chcę. Dobra, te tory się mogą? O, no i. On jest, on wygląda bardzo miły. Tak zwany.
No, nie rusza się.
Ej, Airi dzisiaj miał takiego samego dosłownie.
No tylko, że on ma takich zelką codziennie.
Aha,
Nie wiem, jak on to robi. On do mnie leci i stary znajduje typa na R T P.
Ale, ale on jest, on jest goatem, ten Adi. To, to nie jest tak, że on jest słaby.
Adi?
No, Adi. Son.
To to Adi.
Albo ten tu Sharkery.
A to. Stop. Stop.